Tryb Battle Royale, bądź też Royale, bądź też Firestorm, albo Krąg Ognia, jeszcze nie wiadomo jak będzie się nazywał w polskiej wersji językowej Battlefielda pięć. Jedni się zgadzają z samym systemem i zamysłem tego, aby Battlefield fajnie to zaprojektował i fajnie odświeżył całą serię Battle Royale. Drudzy są zdecydowanymi przeciwnikami, ponieważ sam tryb nie będzie pasował ich zdaniem do gry. Dzisiaj natomiast, moi drodzy, wiele nowych informacji, które zostały upublicznione wczoraj gdzieś mniej więcej o godzinie dwudziestej. Także zaczynamy bezpośrednio z tymi informacjami. Przede wszystkim tym, co jest najważniejsze i o czym już Wam wspominałem wcześniej, to fakt, iż sam osobny tryb Royale, no ten Firestorm, będę tu używał tego określenia naprzemiennie, jest projektowany i jest w zasadzie wydawany. Twórcami są Criterion Games wraz z DICE i tutaj właśnie jest to rozgraniczenie, o którym mówiłem wcześniej. Nie jest to dzieło DICE, to jest dzieło Criterion Games. W samej notce poświęconej temu trybowi możemy przeczytać, iż całość będzie opierała się o uciekanie przed tym wielkim, palącym bądź też płonącym okręgu. Do tego będziemy mieli szesnastoosobowe zespoły, które razem stworzą sześćdziesiąt cztery osoby na jednej mapie, jednej mapie, która według deweloperów ma być największą mapą w historii serii Battlefield. Do tego czołgi, zniszczalne czołgi, to bardzo ważne, destrukcja otoczenia, destrukcja samego terenu oraz pojazdy transportowe. To wszystko, jak i współpraca oraz obecna w samym trybie gra P T F O, czyli gra Objective, mniej więcej porównywalna do tej conquestowej, mają sprawić, że tryb Royale będzie czymś wyjątkowym, bardziej zredefiniowanym trybem Battle Royale znanym z dotychczasowych gier. To, co zostało również potwierdzone, to taki standardowy w zasadzie wygląd tego Battle Royale'a, czyli jego początku. Również będziemy spadać z bardzo dużej wysokości i również kiedy będziemy lądować, nie będziemy mieli przy sobie niczego razem z naszym składem, to wszystko będziemy musieli zdobyć już na powierzchni. Podczas samej rozgrywki ma być naprawdę wiele obiektywów, ma być wiele celów, które trzeba wypełniać, aby zdobywać nowe karabiny, nowe bronie, czy też pojazdy, które później będą potrzebne w ostatecznym zwycięstwie w danej rundzie. Deweloperzy porównują tutaj te niektóre zadania do tych z Conquestu, z podboju, więc możliwe, że trzeba będzie utrzymać jakiś punkt, może przejąć jakiś punkt, może coś podłożyć, może rozbroić. Tego do końca jeszcze nie wiadomo. Niektóre z tych celów będą za każdym razem takie same, inne z kolei z każdą rundą, za każdym razem, kiedy będziemy rozpoczynać nową rozgrywkę, będą zmieniały swoje położenie na mapie. Criterion wraz z DICE zaznacza tutaj przede wszystkim bardzo ważną rolę czołgu, czołgu, który nie jest potwierdzone, czy będzie jeden, czy będzie go więcej. W każdym razie producenci stawiają nacisk na to, że posiadanie takiego czołgu może być zarówno plusem, jak i minusem, bo na pewno kiedy w tym czołgu będziemy, który można niszczyć, tak jak już wspominałem, no raczej nie pozostaniemy za długo niewidoczni i po cichu tym czołgiem nie będzie dało się wygrać rozgrywki. Do wykorzystania będą również pojazdy transportowe, dzięki którym będziemy mogli bardzo szybko i sprawnie przemieszczać się po całej mapie. No i oczywiście na samym końcu parę słów o samym preorderze. Preorderze, jeżeli który złożycie, to dostaniecie dostęp do jakiejś tam skórki, która później również będzie dostępna w samej grze, nie tylko w samym trybie. Generalnie nic jakiegoś bardzo, bardzo tutaj w tym aspekcie ważnego. Moi drodzy, to są pierwsze takie konkretne informacje. Niestety na razie bez samego gameplayu. To, co wiedzieliśmy na samym początku, w zasadzie opiewało tylko o ten wielki, palący się krąg. Teraz już mamy troszkę więcej informacji. W dalszym ciągu jednak nie wiadomo, czy będą to tylko czteroosobowe składy, czy będzie również gra solo albo duety. Tego na razie nie zdołano potwierdzić w żaden sposób. Jeżeli chodzi o mnie, nie mam nic osobiście przeciwko samemu trybowi i przeciwko zredefiniowaniu i może delikatnemu ulepszeniu samej koncepcji Battle Royale w myśl samego Battlefielda. Od samego początku mówiłem, że nie pasuje mi sama koncepcja Battle Royale do drugiej wojny światowej i w tym w dalszym ciągu jestem stały w uczuciach. Dalej uważam, że nie powinno się tutaj mieszać takich dwóch rzeczy. Z drugiej jednak strony, jeżeli tryb Royale przez DICE zostanie zrobiony dobrze, jeżeli zostanie w jakiś dobry sposób i fajny, ciekawy dostosowany do tego naszego battlefieldowego środowiska z pojazdami i przede wszystkim robi to firma Triple A, tak samo jestem bardzo zaciekawiony trybem Royale w kodzie, to wydaje mi się, że może być to jakaś tam ciekawa odskocznia. I to ma być też oczywiście tryb, jeden z dostępnych trybów, który ma być oczywiście dostępny do rozgrywania w Battlefieldzie pięć. Także moi drodzy, dajcie mi znać, co sądzicie na temat trybu Battle Royale po tym, co dzisiaj ode mnie usłyszeliście. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa.